Dzień dobry, ja jeszcze w domu, ale za chwilę wybiegam z domu i biegnę do pracy. Najpierw do pracy, a później e, mm, zaplanowałam sobie wizytę w salonie marki Tubądzin w Warszawie. Dlaczego akurat idę do Tubądzina? Dlatego, że rozpoczynamy projekt Mieszkanie w Pucku. No i oczywiście potrzebujemy płytek, a to właśnie z marką Tubądzin będziemy wykańczali naszą łazienkę, całą podłogę w całym mieszkaniu, no i oczywiście pas płytek w kuchni, dlatego że ja lubię właśnie takie dość tradycyjne, fajne, klasyczne płytki w kuchni. E, tak więc dzisiaj biegnę, biegnę, żeby zobaczyć te płytki na żywo, które już sobie wybrałam online. Czego potrzebuję? Przede wszystkim potrzebuję biało-granatowej albo kremowo-granatowej płytki do łazienki, bo łazienka ma być w stylu marynistycznym i chcę to podkreślić właśnie lekkim granatem. Potrzebuję dodatkowo wybrać um, właśnie płytkę na podłogę, ma być jasna, taka udająca trochę drewno, ale z naprawdę fajną, ciekawą fakturą. To jest po drugie. No i oczywiście płytki do kuchni, tak więc mam już upatrzone, wiem czego szukam, idę sobie je zobaczyć, pomacać, pogładzić, no i wybrać ostatecznie te, które będą mi odpowiadały. No i później Wam pokażę na kolejnym etapie projekt. Pokażę Wam na kolejnym etapie już jakby każdy etap, jak to, jak to będzie wyglądało i jak to się będzie robiło tam właśnie w mieszkaniu w Pucku. Tak więc mam nadzieję, że będziecie ze mną przez cały ten proces. O, to jest ciekawe też. Z domieszką granatu, czyli też mogłoby mi pasować. Patrzę sobie dalej. Okay. Dla osób, które lubią zielenie i takie e, fajne akcenty z liściami, to jest naprawdę bardzo fajne. No i ta kolekcja obok też jest super. Ale to już trzeba mieć naprawdę dużą łazienkę, chyba nie tym razem. Hmm. O, Troszeczkę dalej. To chyba jedna z nowych, z nowych kolekcji, bo widziałam ją na targach. Kolekcja Reflection. Myślę, że to jest kolekcja, nad którą mogę się zastanowić, albo ewentualnie ta. I też jest przepiękna. I też by pasowała do łazienki. Dalej. Popatrzymy jeszcze sobie tutaj. Dalej. I jeszcze jedną mam. Taka ala jeansowa. Też jest przepiękna. I to jest fajne, ten dekor, który jest taki ala fala. Myślę, że on by super wyglądał. Tak więc mam dwóch, trzech faworytów, teraz tylko wybrać. O, widzę, że to ta sama płytka w bardzo różnych wersjach, czyli jest kremowa, taka beżowa, brązowa. W każdej wersji super. Ta jest ciekawa, zobaczcie. Co prawda nie do łazienki, ale o takiej płytce mogę pomyśleć do kuchni, bo będzie pasowała, będę miała kuchnię w takich lekko kremowych odcieniach. I myślę, że z tą szarością super wyjdzie. Tak więc nad tym panelem albo nad jakimś takim podobnym zastanowię się do, do kuchni. Pomiędzy jednymi a drugimi szafkami. O, ten też jest prze-, przepiękny, więc to może być jeden z moich pozostałych wyborów. On co prawda jest w takiej wersji też kolorowej, ale myślę, że mi do kuchni będzie bardziej taka pasowała. Została mi jedna rzecz, a mianowicie wybór podłogi. I chcę taką płytkę, która mniej więcej będzie przypominała tą. Będzie może troszeczkę jaśniejsza i będzie przypominała drewno. To też jest ciekawe. Ale teraz muszę zobaczyć, co tu jeszcze mamy. O, coś takiego. Zobaczcie, ta jest całkiem ładna. Muszę wybrać którąś z tych. Ta jest już taka bardziej w naturalnym kolorze, też jest przepiękna i ma fajną fakturę drewna. Okej, myślę, że którąś wybiorę na pewno.
Dzień dobry. Upłynął jakiś tydzień od mojej wizyty w salonie Tubądzin, którą mieliście chwilę temu okazję zobaczyć. Ja już dostałam e, właściwie pierwsze i poprawione moje projekty e, z łazienki, które chcę Wam bardzo pokazać. Już siadam do komputera, otwieram go e, i pokazuję Wam projekty. W pierwszej kolejności muszę pokazać Wam przede wszystkim plan mieszkania. Zobaczycie tutaj, że ta łazienka, którą mamy do dyspozycji, jest naprawdę niewielka, bo to niespełna cztery metry kwadratowe i dodatkowo jest, są one utrudnione skosami, które mamy w tym łazience. Tak więc postanowiliśmy, że maksymalnie wykorzystamy tą przestrzeń, zrezygnujemy z wanny, której nie za bar-, którą nie za bardzo lubimy, postawimy na prysznic. No i w pierwszej, em, w pierwszym naszym pomyśle stwierdziliśmy, że chcemy zamienić W C z umywalką, tak jak widzicie na tym pierwszym projekcie. E, W C jest po prawej stronie, umywalka jest naprzeciwko drzwi i myśleliśmy, że tak już zostanie. Ale niestety wizyta fachowców, e, sprowadziła nas trochę na ziemię. Nie jest to takie proste, żeby przełożyć wszystkie podłączenia, tak żeby nie musieć ich zabudowywać i ukrywać. W związku z tym zostaliśmy zmuszeni do tego, żeby jednak wrócić z pierwotnym ustawieniem elementów w łazience i zrobić kolejny projekt. Kolejny projekt właśnie z takim klasycznym ustawieniem, jak zaproponował, e, deweloper w przypadku tego mieszkania. W kolejnym projekcie, e, pojawił się już blat, również z pralką, ale blat zrobiony, jak widzicie tutaj, z płytek, em, dodatkowo ukryta pralka, troszeczkę miejsca do przechowywania, bardzo mała umywalka. Nie do końca nam się podobało to rozwiązanie, dlatego zaczęliśmy myśleć, w jaki sposób to zmienić i ostatecznie zrezygnowaliśmy całkiem z pralki, głównie dlatego, że jest to mieszkanie wakacyjne, w którym nie będziemy mieszkać na co dzień. W związku z tym możemy sobie pozwolić, żeby w tym mieszkaniu pralki w ogóle nie było. E, Pojawiło się tu też now-, pojawiła się tu też nowa rzecz, a mianowicie wklejane lustro, bo chcieliśmy, żeby to lustro było dużo większe niż, e, to pierwotne. Tak więc zobaczcie, jak wyszło ostatecznie. To jeszcze nie jest oczywiście ta finalna wersja, bo troszeczkę, e, zmieniliśmy. Tutaj nie będzie pralki, ale owszem, pojawi się drewniana szafka pod umywalkę, nieco inna, bo z szufladami, ale już ją sobie zamówiliśmy i wybraliśmy. Została piękna granatowa płytka, piękny granatowy dekor, który według mnie, e, ma dużo wspólnego z falą. Jasna płytka, mm, biała, taka biało-kremowa w pozostałej części łazienki, tak żeby maksymalnie było przestronnie. No i elementy dekoracyjne, które nadają charakteru temu tej łazience. A jeśli jesteście ciekawi, które płytki finalnie wybrałam do pozostałych miejsc w mieszkaniu, czyli na podłogę i do kuchni, to zapraszam na bloga. Tam troszeczkę więcej zdjęć i więcej o tym, jakie płytki i dlaczego akurat takie wybrałam. Nie pokazuję Wam tutaj wszystkiego, bo chcę więcej pokazać w zdjęciach na blogu, tak więc jeszcze raz projekty, jeszcze raz wszystkie kolekcje, które widziałam, nad którymi się zastanawiałam, ale wrzucam tam też Wam sporo nowości z Tubądzina, dlatego że Tubądzin co chwilę, właściwie kilka razy do roku wrzuca nowe kolekcje, zwykle jest to w tym okresie przedtargowym. Są to kolekcje zarówno klasyczne, jak i takie naprawdę szalone z bardzo wieloma kolorowymi elementami. Tak więc warto wejść do nich na stronę, warto obejrzeć nowości, bo jestem przekonana, że tak jak ja na pewno coś dla siebie znajdziecie. Tak więc do zobaczenia.